Są gdzieś tam, wokół nas. Czuwają nad nami i nas chronią. Niesamowite, co?
Jakoś nigdy ich nie widziałam.
To, że czegoś nie widziałaś, nie znaczy, że tego nie ma.
Zamierzam zniszczyć las.
Jeśli nasz świat umrze, wasz spotka to samo.
Tajemnica Zielonego Królestwa.
Nie można powstrzymać rozkładu.
Brzydal mówi co?
Co?
Nic, nic.
Górników na przodku zastąpią kombajny. W specjalnie przygotowanym oddziale pilotażowym w kopalni Polkowice-Sieroszowice pracują na razie na próbę dwa nowoczesne kombajny. Maszyny są obsługiwane zdalnie, ma to znacząco poprawić bezpieczeństwo pracy, a także umożliwić drążenie w miejscach niedostępnych dla człowieka. Dotychczasowe testy najnowocześniejszych kombajnów powiodły się. Dwie z trzech maszyn zostały już sprowadzone pod ziemię, gdzie są testowane w warunkach dołowych. Kombajny umożliwią dostęp do złóż, do których ze względu na zagrożenia takie jak gaz czy wysoka temperatura człowiek nie jest w stanie dotrzeć.
To jest forpoczta zmian technologicznych w KGHM. Jak dzisiaj mamy do czynienia z eksploatacją komorowo-filarową ze szczelaniem, tak przejdziemy, zwłaszcza w tych obszarach, które mają małą miąższość, właśnie na system kombajnów, a więc system ścianowy.
Wprowadzenie kombajnów spowoduje zwiększenie bezpieczeństwa pracowników KGHM.
Na ścianie czy na przodku, jak byśmy nie powiedzieli, nie będą pracowali ludzie. Tam będzie pracował kombajn, który będzie, że tak powiem, wchodził w tom i z powrotem, urabiając skałę. I człowiek będzie tylko i wyłącznie z tyłu, w kabinie klimatyzowanej, a docelowo również do sterowania z powierzchni zarządzał tym urządzeniem. A ludzie wtedy w warunkach ekstremalnych, bo takie też musimy brać pod uwagę, będą musieli w specjalnych kombinezonach i tak dalej schodzić, żeby zobaczyć, czy się popsuł, czy się nie popsuł, o takie różne rzeczy.
Testy urządzeń w warunkach górniczych potrwają do końca roku. Prezes Polskiej Miedzi nie chce na razie mówić o kosztach, zapewnia natomiast, że wprowadzenie nowej technologii będzie miało znaczący wpływ na obniżenie kosztów produkcji.